Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, <clears throat> błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzisiaj jest czwarta niedziela Wielkiego Postu, tak, i dzisiaj mamy do rozważenia już kolejny raz w tym Wielkim Poście przypowieść o synu marnotrawnym, choć właściwie tak naprawdę to jest przypowieść o ojcu, który ma dwa sy- dwóch synów. No w każdym razie to jest piętnasty rozdział Świętego Łukasza, wiersze od pierwszego do trzeciego i od jedenastego do trzydziestego drugiego. W owym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją własność, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał na służbę do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu przymieram głodem. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z twoich najemników. Zabrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec powiedział do swoich sług: Przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie. Będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn mój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to ma znaczyć. Ten mu rzekł: twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego.
Rozgniewał się na to i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu, lecz on odpowiedział ojcu: Oto tyle lat ci służę i nie przekroczyłem nigdy twojego nakazu, ale mnie nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele. Lecz on mu odpowiedział: Moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. A trzeba było weselić się i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Tak, już raz żeśmy w Wielkim Poście tą przypowieść rozważali. Jakoś tak dzisiaj do mnie szczególnie dociera jakby źródło problemu tych obu braci, nie? Że źródło problemu tych obu braci jest ukryte w takim słówku uzja. To jest coś, co młodszy syn domaga się od ojca. Młodszy syn domaga się od ojca, żeby ojciec dał temu synowi coś, co się nazywa uzja. Uzja to po grecku to są takie dobra użyteczne. To, co w moich oczach jest mi potrzebne. Zobaczcie, że mamy różne pomysły na to, co by miało być nam potrzebne, co by było nam użyteczne, tak, co by nam się przydało. No i tenże syn, no właśnie tego domaga się od ojca, tak żeby być precyzyjnym, to ojciec w odpowiedzi, w odpowiedzi na co wskazuje, że, że ojciec jest źródłem dla tych obu synów czegoś, co się nazywa bios, czyli życia. Nie? Że życie tych synów i w ogóle wszystko, co mają, kim są i w ogóle to pochodzi od ojca, że wszystko pochodzi od ojca. Natomiast ten młodszy syn no tego nie dostrzega, on jest najwyraźniej skupiony właśnie na jakiejś swojej wizji tego, co byłoby mu potrzebne. Najwyraźniej neguje to, co otrzymuje od ojca, że to, co otrzymuje od ojca w jego oczach, to nie jest to, co powinien otrzymać, to nie jest to, co potrzebuje, prawda? I że on ma swoją własną wizję, co ojciec powinien mu dać i co powinien dla niego zrobić, prawda? I domaga się od ojca, żeby ojciec zrobił to, co ten młodszy syn uważa za potrzebne. I to jest właśnie w, w, tutaj właśnie odwołując się do sceny grzechu pierworodnego, no to jest właśnie władza decydowania o tym, co jest dobre, nie? Że to nie ojciec wie, co jest dla mnie dobre, nie? Ojciec nie robi tego, co dobre, nie daje mi tego, co dobre, to ja wiem, co by było dla mnie dobre i domagam się, żeby ojciec nagiął się do mojej woli i dał mi to, co ja uważam za dobre. I zobaczę, rzeczywiście my mamy taką postawę często wobec ojca, często taką postawę wobec Boga mamy, No, że domagamy się, żeby Pan Bóg nagiął się do naszej woli <clears throat> i dał, dał nam to, co my uważamy za dobre, za potrzebne, że jakby nie, nie postrzegamy tego, co Bóg daje nam sam z siebie, co robi z nami sam z siebie, nie postrzegamy to jako dobre, jako potrzebne, jako użyteczne, jako wystarczające, tylko mamy swoją własną wizję tego, co Bóg powinien zrobić, jak powinien zrobić, co powinien nam dać i jak to wszystko, przepraszam, powinno wyglądać i się domagamy od Boga, żeby nagiął się do naszej woli. I teraz jakby ci dwaj synowie, młodszy i starszy, reprezentują, tak powiedzmy, dwie zasadnicze postawy, kiedy my doświadczamy, że, że właśnie Bóg nie nagina się do naszej woli. Że jedna postawa to jest postawa młodszego syna, który sobie sam ostatecznie zabiera wszystko i, i, i zrywa w ogóle jakąkolwiek relację z ojcem i uważa, że sobie poradzi sam po swojemu i że jakby to powiedzieć, jak nie, to nie, że skoro Bóg <laughs> nie robi tego, co ja uważam, że powinien, nie daje mi tego, co ja uważam, że powinienem dostać, no to sobie sam załatwię po swojemu, zabieram wszystko, zabieram zabawki, idę sobie żyć po swojemu, w ogóle nie zwracając uwagi na Boga, bo ja sobie sam poradzę, ja sobie sam wiem, jak poukładać życie, ja sobie sam wiem, co jest mi potrzebne, co jest dla mnie dobre i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest jedna postawa, natomiast druga postawa to jest postawa starszego syna, również błędna, bo starszy syn, zobaczcie, też ma wizję tego, co powinien dostać od ojca, co ojciec powinien dla niego zrobić. Tak, i on przyjmuje taką postawę uległego niewolnika, <laughs> tak, że uległego najemnika w przekonaniu, że jak zrobię wszystko tak, jak ojciec chce, tak, jak na zaciśniętych zębach zrobię tak, jak ojciec chce, no to ojciec wreszcie mi zapłaci tym, co ja chcę. Nie? Że to jest taka właśnie postawa, no w Piśmie Świętym pojawia się taka idea wielkiej nierządnicy i ta idea wielkiej nierządnicy to właśnie jak ulał pasuje do postawy starego syna, starszego syna, że idea wielkiej nierządnicy to jest właśnie idea takiej miłości kupnej, sprzedajnej, nie? Że, że jak ja zapłacę odpowiednią cenę, to ta miłość zrobi to, co ja chcę. No i że jak ja, prawda, skrupulatnie na zaciśniętych zębach zrobię to, co chce ojciec, to w zamian za to ojciec wreszcie zrobi to, co ja chcę. Nie? Czyli zobaczcie, i młodszy syn, i starszy syn generalnie, no to szukają sposobu na to, żeby nagiąć ojca do swojej woli. No tylko młodszy syn, powiedzmy, ostatecznie się zniechęca i idzie sobie radzić sam. Skoro ojca nie da się przekonać, nie da się go nagiąć do swojej własnej woli, no to ja będę sobie radził sam po swojemu i sobie sam zrobię dobrze. Natomiast starszy syn właśnie, no jednak zostaje z ojcem Tyle tylko, że ostatecznie okazuje się, że to życie z ojcem to dla niego jest na zaciśniętych zębach, on się z ojcem w ogóle nie utożsamia. Nie utożsamia się z myśleniem ojca, z tym, jak ojciec rozumie dobro. On to wszystko robi na zaciśniętych zębach, licząc na to, że wreszcie ojciec mu zapłaci w zamian tym, co on chce. Właśnie, więc zobaczcie, no, to wszystko jest właśnie zakorzenione we władzy decydowania tego o tym, co jest dobre, że to my mamy naszą wizję dobra. No i teraz próbujemy albo Boga przekonać, albo zmusić, albo przekupić, prawda, w jakiś sposób, że Bóg się nagiął do naszej wizji dobra, albo w ogóle się Bogiem zniechęcamy, uznajemy Go za niepotrzebnego, wręcz za zawadzającego i uznajemy, że sobie sami poradzimy z naszą wizją dobra, że, że tak powiem, sami sobie zrobimy dobrze, tak jak właśnie młodszy syn. No i właśnie ciekawa jest droga młodszego syna. Ona pokazuje, co się dzieje, kiedy my właśnie negujemy, kiedy my negujemy boską wizję dobra i kiedy upieramy się przy swojej własnej wizji dobra i kiedy właśnie idziemy w przekonanie, że tą wizję zrealizujemy sami po swojemu. Że zobaczcie, ten młodszy syn dysponuje wszystkim, tak, i żyje, <laughs> żyje właśnie no, sobie tam po swojemu, tak jak sam uważa. No i skutek jest taki, że pomału okazuje się, że bez relacji z ojcem, prawda, żyjąc wpatrzonym we własną wizję dobra, okazuje się, że to moje życie wcale nie jest dobre i to jest nasze doświadczenie, że my tam próbujemy w naszym życiu realizować jakąś wizję dobra, próbujemy starać się o to, co według nas jest potrzebne do życia i próbujemy osiągać szczęście tak, jak my je rozumiemy i jak mamy doświadczenie, doświadczenie nasze pokazuje, że w kółko nam wychodzi to samo. Że jakkolwiek byśmy się starali, to, że tak powiem, ostatecznie wychodzi jak zwykle. <laughs> No właśnie, i mało tego, i okazuje się, że cokolwiek byśmy nie robili, za czymkolwiek byśmy nie gonili, to jednak w człowieku narasta jakaś forma głodu, pustki, ssania takiego, prawda? Ssania. Że człowieka coś zaczyna ssać, nie? No i człowiek próbuje sobie to ssanie zagłuszyć, ten wewnętrzny jakiś niepokój, uczucie pustki, niezrealizowania, niespełnienia. Człowiek próbuje sobie zagłuszyć, próbuje iść w różne rzeczy, które według człowieka by to zagłuszyły, <laughs> zapełniły, tylko tak naprawdę to wszystko, czym my próbujemy sobie zagłuszyć, to uczucie pustki, niespełnienia, niezadowolenia, no to okazuje się, że tak naprawdę doprowadza do tego, że nam jest tym bardziej niewygodnie ze sobą samym, <laughs> prawda, że te nasze sposoby zagłuszenia, no to właśnie powodują, że jeszcze bardziej jest nam niewygodnie ze sobą samym. Zaczynamy szukać, łap, macać dookoła, na chybił trafił, że może namacamy coś, co wreszcie da nam ukojenie wewnętrzne. I gdzieś zobaczcie w tym młodszym synu Pojawia się jakaś intuicja, że ostatecznie to on nie potrzebuje czegoś, on potrzebuje kogoś. Nie? Że on idzie i dosłownie przykleja się, kolao przykleja się do jednego z obywateli tej krainy. On, że gdzieś ten młodszy syn zaczyna mieć intuicję, że on potrzebuje kogoś. No i tak, prawda, na chybił trafił się, przykleja do kogoś, próbuje budować jakąś relację z kimś, obojętnie kim ten ktoś jest, ale to ciągle nie jest ojciec. I ta relacja zamiast mu pomóc, to tak naprawdę doprowadza do jeszcze większej degradacji, do takiej degradacji, że on ostatecznie ląduje jako ten, który pasie świnie. No to w oczach Żyda, no to oczywiście większego poniżenia być nie może. Właśnie, to jest haczyk, że większego poniżenia być już nie może. No i to zobaczcie, to tak rzeczywiście jest, jeżeli my próbujemy budować, nawet próbujemy budować nasze wzajemne relacje bez Boga. No tu oczywiście można zrobić skok do budowniczych wieży Babel, <laughs> którzy ostatecznie skończyli tak, jak skończyli. Jakby ostatecznie ten młodszy syn pokazuje no, pewne mechanizmy, które rzeczywiście w nas się dzieją, których doświadczamy, no, kiedy brakuje nam relacji z Bogiem, takiej głębokiej, prawdziwej relacji z Bogiem, w której ja po pierwsze sycę to, co we mnie najgłębsze, i wtedy uzyskuję spokój serca i wtedy dopiero w tym spokoju serca, w tym nasyceniu od Boga, Jego miłością, bo to, czego ja potrzebuję tak naprawdę, to miłość. I to miłość właśnie taka totalna, wszechogarniająca i taka miłość jest tylko w Bogu. Natomiast zobaczcie, że my głodni miłości, miłości takiej totalnej, wszechogarniającej, no rzeczywiście próbujemy budować ze sobą nawzajem jakieś takie relacje totalne, rzucamy się na łeb, na szyję w relacje totalne, wygłodniani takiej miłości. No i te relacje totalne międzyludzkie to kończą się jedną wielką tragedią, jednym wielkim bólem, pra- prawda, po obu stronach, jednym wielkim żalem, jednym wielkim poranieniem. Właśnie i ten młodszy syn cierpliwie, krok po kroku, właśnie w tej swojej całej degradacji, w tych swoich właśnie próbach doprowadzenia do tego, żeby moje życie stało się, że tak powiem, sycące, dawało mi radość, satysfakcję, w tych swoich próbach uczynienia właśnie swojego życia takim, żebym ja miał z tego radość i satysfakcję, no pomału, pomału, pomału odkrywa, że nie jest w stanie tego zrobić bez tego, co on nazywa ojcowskim chlebem. Nie? Że, że właśnie pomału, pomału odkrywa, że to, czego potrzebuje, to chleb, który jest w domu ojca, którym można się sycić w domu ojca. Że po pierwsze ja potrzebuję sycić się chlebem, który otrzymywałem w domu ojca, którym to chlebem wzgardziłem, uznałem, że to nie jest to, o co chodzi i poszedłem szukać szczęścia na własną rękę.
Nie? Że właśnie zobaczcie, jeżeli my się nie sycimy tym, co pochodzi od Boga, to rzeczywiście nie jesteśmy w stanie doprowadzić do tego, żeby nasze życie, nasze relacje dawały nam pełną satysfakcję, pełną radość i rzeczywiście na oślep szukamy czegoś, co by nas ukoiło, uspokoiło i nasyciło. Właśnie niestety te sposoby, w jaki my próbujemy nasycić się po swojemu, to tak naprawdę doprowadzają tylko do naszej coraz większej degradacji. I tu masz, można pogrupować te sposoby, <clears throat> że te sposoby, w które my próbujemy na oślep znaleźć jakąś ulgę od życia, że tak powiem, jakieś nasycenie, to się koncentrują wokół pięciu takich obszarów, że to jest za przeproszeniem żarcie, picie, jakieś środki psychoaktywne, jakieś przestrzenie seksualne, pojawia się jeszcze piąta rzecz, czyli agresja, no i dzisiaj właśnie jeszcze ucieczka w różne przestrzenie wirtualne. No i to, zobaczcie, powoduje, że tak naprawdę to my się jeszcze tym bardziej degradujemy i że tym mniej odczuwamy satysfakcji, radości z siebie samych, z naszych relacji, z naszego życia, z tego, co robimy, prawda, na co dzień, z tego, jak żyjemy. To wszystko coraz bardziej staje się takie miałkie, właśnie niesycące, nie dające satysfakcji. No i właśnie rzecz polega, żebyśmy doszli do refleksji tego syna marnotrawnego, że my potrzebujemy chleba, który możemy otrzymać w domu Ojca. No i okazuje się, że ten chleb to jest ojcowska miłość, ojcowska miłość, która przychodzi do nas w jednorodzonym Synu, ojcowska miłość, którą Ojciec chce nas karmić w Synu, w Synu do nas wychodzi, w Synu chodzi po Galilei naszego świata i w Synu prosi, wręcz prosi, akolutej moi, przyłącz się do mnie, przyklej się do mnie, klej się do mnie tak jak umiesz, a ja cię będę sycił. Właśnie i właśnie dlatego, <laughs> jakby to powiedzieć, na mszy świętej rzeczywiście w domu Ojca otrzymujemy chleb, chleb żywy, chleb żywy, którym jest Syn Jednorodzony, Syn Jednorodzony, w którym do nas przychodzi cała miłość ojcowska. No i właśnie trzeba to zrozumieć, jeżeli my po pierwsze nie sycimy się tam w głębi miłością Ojca, miłością Ojca, która do nas przychodzi w Jezusie, jeżeli nie dajemy się od wewnątrz napełniać Duchem Ojca, który też przychodzi do nas przez Chrystusa, właśnie kiedy Ojciec wychodzi, kiedy Ojciec wychodzi do starszego syna i kiedy próbuje tłumaczyć starszemu synowi, to ten proces tłumaczenia to jest określony takim greckim czasownikiem parakaleo, a to jest czasownik, którym Jezus opisywał Ducha Świętego. Parakaleo, rzeczownik, to jest czasownik, rzeczownik od tego czasownika to jest parakletos. Jezus mówi o duchu paraklecie, o duchu parakletosie.
Prawda? <clears throat> Że właśnie rzecz polega na tym, że to tłumaczenie ze strony Boga polega na tym, że Bóg próbuje doprowadzić mnie wewnętrznie do jedności z Nim, do takiej jedności, żebym widział dobro tak, jak On je widzi, żebym pragnął tego samego dobra, które On pragnie i żebym razem z Nim sięgał dokładnie po to, co On rozumie jako dobre. Że właśnie dlatego Bóg chce karmić mnie swoją miłością, że ja na, żebym ja wreszcie się uspokoił, wreszcie zaznał ukojenia, uspokojenia, wreszcie doznał satysfakcji i właśnie dlatego Jezus oddaje mi ducha z wysokości krzyża, nieustannie oddaje mi ducha z wysokości krzyża, żebym ja napełniony tym samym duchem zaczął myśleć tak jak On, zaczął widzieć dobro tak jak On, zaczął pragnąć tego samego dobra co On i razem z Nim zaczął sięgać po to samo dobro. Właśnie, bo to, to jest to, co Bogu daje miłość, nie? Że miłość Bogu daje to, że On zawsze bezbłędnie widzi dobro, wie, co jest dobre, wie, co jest dobre, wpierw zanim my sobie to uświadomimy, jak powiedział Jezus, i ma to już przygotowane dla nas. Wie, co jest dobre, potrafi pragnąć tego dobra, pragnąć tego dobra i ma siłę, żeby to dobro realizować. To jest dokładnie to, co potrzebujemy. Prawdziwe rozpoznanie dobra, nie fałszywe, nie takie, jak nam się wydaje, które powoduje, że gonimy w pustkę, tylko prawdziwe pragnienie dobra, dobra prawdziwego, no i siła do tego, żeby po to dobro sięgać. Nie? Zobaczcie, nam nawet nie wystarczy wiedzieć, co jest dobre poprawnie. My jeszcze potrzebujemy umieć chcieć, <laughs> bo bardzo często nam się po prostu nie chce i potrzebujemy mieć siłę, żeby za tym dobrem pójść, żeby po to dobro sięgnąć. I to chce nam dać Bóg. Chce nas nakarmić swoją miłością, która mu to wszystko daje. Chce, chce ożywiać nas swoim tchnieniem, chce ożywiać nas swoim duchem, chce karmić nas swoim synem, w którym nas karmi swoją miłością, że to wszystko zaczęło funkcjonować. I to nie jest tak, że Bóg czegokolwiek nam żałuje, bo Bóg wszystko zrobił dla nas. Wszystko, co istnieje, jest dla nas, jest dla mnie, jest dla ciebie. Tylko żebym ja wiedział, co zrobić ze sobą, z moim życiem, co zrobić ze wszystkim, co Bóg daje mi do dyspozycji, to potrzebuję mieć w sobie Bożego Ducha i potrzebuję karmić się Bożą miłością. I to wszystko przychodzi do mnie w Chrystusie i dlatego Chrystus prosi, przyłącz się do mnie, przyklej się do mnie, a ja będę cię napełniał. Napełniał, karmił, napełniał tym, co potrzebujesz, żeby w konsekwencji czuć się nasycony, żeby w konsekwencji zobaczyć siebie i swoje życie tak, jak widzi Ojciec i zobaczyć, że wszystko w twoim życiu jest dobre i żebyś w swoim życiu angażował się rzeczywiście w to, co jest dla ciebie dobre, żebyś robił to, co jest dla ciebie dobre, żebyś rzeczywiście szedł wpatrzony w prawdziwą wizję dobra, żebyś razem z Ojcem patrzył dokładnie w tym samym kierunku i wtedy zacznie to wszystko funkcjonować, bo rzeczywiście to, co Ojciec robi dla nas, Jest dla nas dobre, tylko rzecz jest w tym, żebyśmy my to zobaczyli. Jezus chce nam to przywrócić. Jezus chce nam to przywrócić. Tak, tak jak sam powiedział, że Jemu chodzi o to, żeby w nas była Jego radość, żeby nasza radość była pełna. Radość Syna, który widzi Ojca czyniącego, Ojca, który czyni wszystko dobrze. I On chce z nami to wewnętrznie robić, Jezus. I warto właśnie o to się modlić, o taką wewnętrzną przemianę, żebym ja zaczął widzieć oczami Jezusa, żebym zaczął widzieć Ojca jako dobrego, siebie jako wartego miłości Ojca i żebym zaczął widzieć moją codzienność jako dobrze zaprojektowaną przez Ojca, prowadzącą mnie dokładnie tam, gdzie jest moje spełnienie, gdzie jest moje życie, a moje spełnienie, moje życie jest w relacjach, w tych relacjach, w których żyje Bóg, w relacjach Ojca i Syna i Ducha Świętego, do których to relacji zostałem zaproszony razem z moimi braćmi i siostrami. Dlatego moje spełnienie, moje życie, mój rozwój i, i, i moja radość jest właśnie w relacji, w relacji z Bogiem, w relacji ze sobą i w relacji z innymi ludźmi. I to właśnie nie byle jakimi relacjami budowanymi na oślep, ale właśnie takimi relacjami, w jakich żyje Bóg, a to są relacje miłości. I dlatego Bóg po pierwsze chce mnie karmić miłością, żeby ukoić moją pustkę, właśnie tą moją wewnętrzny głód, a po drugie, żebym ja potrafił żyć w relacjach, w relacjach z Bogiem, z Ojcem i Synem, Duchem Świętym, w relacji ze sobą i w relacji z innymi ludźmi, właśnie które w takich relacjach, które się nazywają miłość, żeby mi to da, zaczęło dawać wreszcie radość, satysfakcję i spełnienie, żebym ja przestał potrzebować szukać jakiejś ucieczki, jakiegoś nasycenia nie wiadomo gdzie i w ogóle nie wiadomo czego, żebym przestał, prawda, gonić za nie wiadomo czym, tylko żebym miał w sobie wewnętrzną wielką radość. Tak, i warto to się modlić, tak, prosić Jezusa: Jezu, pociągnij mnie. Właściwie to warto prosić Ojca: Ojcze, pociągnij mnie do takiej relacji z Twoim Synem, żeby moje wnętrze w relacji z Twoim Synem syciło się od Niego Twoją miłością, Twoim Duchem. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.